Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Joyride. Z tej strony Szymon Syrzistie. Jestem...
Hello!
Tak, a to mój syn. Jesteśmy właśnie w Kluszkowcach, czyli jak pewnie część z Was wie, w miejscu, w którym od kilkunastu lat organizujemy Małopolska Joyride Festiwal. Mam fajną bardzo informację, ponieważ jak pewnie też część z Was wie, w Kluszkowcach była taka delikatna stagnacja, jak chodzi o rozwój infrastruktury rowerowej. Na szczęście w zeszłym roku właściciele ośrodka dostrzegli potencjał w rowerach, chcą iść w tym kierunku i już w zeszłym roku ruszyła budowa pierwszej trasy, którą za chwilę zresztą Wam tutaj pokażę. A co najważniejsze, właśnie w tym tygodniu padła decyzja, że będzie dalej kontynuowana budowa, rozwój ośrodka i będzie budowany A-Line praktycznie od zera. Także osoby, które się wybierają w tym roku na Małopolska Joyride Festiwal, muszą być troszeczkę cierpliwe, ponieważ bardzo możliwe, że A-Line, znaczy nie możliwe, na pewno nawet A-Line nie będzie w takiej postaci, w jakiej będzie finalnie, ale będzie. To co najważniejsze, to że powstała nowa jedna trasa, że są chęci na rozwój, także my tutaj też będziemy starali przyłożyć swoje 5 groszy do rozwoju tej miejscówki i po prostu, żebyśmy mieli wszyscy gdzie dobrze się bawić na rowerach. Także to tyle na początek i ruszamy dalej do góry oglądać traski.
Siemka!
No chodź.
A rower tu zostaje.
Siadaj. Siadaj, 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 opa.
A rower tu zostaje.
No. <laughs>
Czy trzeba iść na emeryturę?
Nie wiem jak to dokładnie, wiesz?
A ty nie będziesz szedł na emeryturę.
Nie, jeszcze niedługo nie. Jestem za młody, żeby iść na emeryturę.
Ja wiem.
Czekam na twój rowerek. Smacznego! Jedziesz tam za wujkiem, dawaj. Jesteśmy dość mocno podekscytowani, ponieważ to pierwszy zjazd w bike parku. Dla niektórych nawet pierwszy zjazd w ogóle. A przede wszystkim pierwszy zjazd nową trasą. Tak się prezentuje na szczycie, także my się szybko rozgrzewamy i lecimy z ekipą na dół.
To tak?
Tak, Jaś?
Słuchajcie, a ja akurat złapałem tutaj przypadkiem Szymka Tasza.
Ja się spieszę tutaj.
To jest <laughs> Szymek Tasz, jeden z budowniczych i Szymek może powie, co się udało zrobić, jak się udało zrobić i co jest w planie, bo z tego co wiem, to w tym tygodniu chyba zapadła fajna decyzja, jak chodzi o budowę czegoś.
<laughs> No tak, generalnie kończymy zieloną trasę mocno przebudowaną, bardzo mocno.
Daję do kamery.
Całkowicie nowa nawierzchnia, nowe profile, nowe przebiegi w paru miejscach. Nie udało nam się niestety na ten weekend skończyć takich newralgicznych miejsc, ale myślę, że w przyszłym tygodniu spokojnie to zrobimy. No i zabieramy się za line'a też mocno przebudowanego w paru miejscach. Też zmienimy dosyć dużo względem tego, co było. No i
A powiedz mi, czy Align będzie miał taką linię, jak miał do tej pory, czy będzie to robione jakoś inaczej? Właśnie bardzo nie wiem.
wiesz co, generalnie tak, w obrębie tej linii, która była do tej pory, ale całkiem nowe pomysły na skocznie, nie? Bo nie będzie dziur.
Czyli będzie robiony całkiem od góry finalnie, czy bo teraz mamy festiwal niedługo, tak? Więc na festiwal pewnie będzie tak zrobione, żeby było przejezdne, w miarę dało się pobawić, a rozumiem, że później budowa będzie szła dalej, czy?
Tak. Wiesz co, chcemy zrobić tyle, ile damy radę teraz i zamiast dziur, które były do tej pory przez lata znanymi hopami, teraz będą hopy tylko naziemne, tylko nasypy.
Mhm. Mhm.
I zrobimy tyle, ile zdążymy zrobić, tak już docelowo, a jak nie zdążymy, to będziemy to kończyli po prostu po festiwalu.
Jasne. Super. To jest bardzo ważna informacja, bo te doły, które może <laughs> kojarzycie, po pierwsze często stała w nich woda, dwa to były elementy niebezpieczne, bo jak coś się wydarzyło na lądowaniu, no to nie miałeś marginesu, żeby uciekać, tylko waliło się w ścianę.
No i zawsze krótkie, zawsze krótkie, zawsze małe.
No i same hopy były jakie były.
Krótkie wybicia, krótkie lądowania.
Tak.
A teraz będziemy chcieli zrobić tak, żeby było wszystko trochę większe, troszkę dłuższe przeloty. Będzie ich mniej, ale za to będą trochę większe.
Jadę na tym tutaj moim kalectwie. Nogi też mi z pedałów spadują.
Jedziesz? Jedziesz. Ja przerzutkę urwałem. I jesteśmy po pierwszym zjeździe nową zieloną trasą, która tak naprawdę jeszcze nie ma nazwy, więc jak macie jakieś pomysły, to śmiało możecie w komentarzu coś wrzucić. A nasze wrażenia super. Trasa jest na tyle łatwa, że siedmioletni Janek jedzie bez problemu. Jak było, Jano?
Ekstra.
I chyba się podoba. Chłopaki, którzy jechali przed nami szybciej, też zajawieni, że można w wielu miejscach sobie skakać, więc jest super. Czyli cel udało się osiągnąć, że jeżeli jedziesz powoli, przejeżdżasz sobie spokojnie, płynnie traskę, a jeżeli jesteś lepszym riderem, szybszym, możesz sobie szukać miejsc, w których możesz skakać i się troszeczkę pobawić. Także co, to tyle, jedziemy do góry, teraz troszeczkę może szybciej i płynniej, także startujemy do góry.
Tutaj było ognisko.
No, dawaj, dawaj.
Ja już lecę do góry, żeby wam pokazać, co się dzieje. Poza tymi takimi spektakularnymi przeróbkami, o których mówił przed chwilą Szymek Tasz, zrobiliśmy sporo takiej pracy, jak jest właśnie tutaj. Czyli tak niespecjalnie widocznej, ale staramy się usuwać takie elementy, które są po prostu nieprzyjemne i na których można złapać łatwo defekt w postaci, nie wiem, wygiętej obręczy, czy chociażby przebitego kapcia. Także tu działa część ekipy, a idziemy jeszcze zobaczyć do góry, co się dzieje. Może nie dostanę kilofem. To jest akurat końcówka OS-u, który ma zresztą nazwę, to jest chyba Grapa, dlatego że jest taki stromy, po góralsku Grapan to jest taka stroma góra.
Siema!
<laughs> A jeszcze druga część ekipy jest na trasie zjazdowej, gdzie poprawia ostatniego dropika, już wam to pokażę. Także już końcówka trasy DH, kto tu jeździł, to pewnie kojarzy. Sprzęty stoją, ekipa jest,
Za dużo ludzi.
kamera, o przepraszam, <laughs> kamera kameruje, robota się robi, to rozumiem. Siemanko, heja,
Cześć.
siemano. Yo! No coś pięknego.
No i jest prezes budowy.
Bardzo możliwe, że się w końcu <laughs> udało się pojeździć. Trochę nas deszcz przegania, tu już się ekipa rozjeżdża. No, tak jak widzieliście na poprzednich ujęciach, traska jest naprawdę super i dla starszych wyjadaczy, i dla dzieciaków takich jak mój 7-letni Janek. Także ja się bardzo cieszę, oby tak dalej. To jest trasa, która jest taka, ma być łatwa i dla wszystkich, też dla początkujących. Wydaje mi się, że to działa i jeżeli na tym poziomie uda się zrobić A-line, to naprawdę będzie tu gdzie jeździć, a już teraz są 4 trasy enduro, które są bardzo fajne, tak żeby sobie potrenować. No jest trasa zjazdowa oczywiście, także w końcu coś się dzieje w Kluszkowcach, także zapraszamy Was serdecznie na festiwal do Kluszkowiec i widzimy się w kolejnym odcinku, bo będziemy robić tych odcinków trochę, mam nadzieję.